Będzie mało wody. Więc proszę o przedstawienie takiego wyciągu teraz, no nie dzisiaj, no ile się tam pobiera wody, ile tam płacą za wodę.
Teraz? Nie ma problemu. Ja myślę, że pan prezes spółki, ja myślę, że pan prezes PGK Milejów zrobi
Czy tam się opłaciło budować ten
Ale proszę pozwolić skończyć sołtysowi.
rzetelne zestawienie.
Czy się opłaciło budować ten wodociąg, czy jednak się nie opłaciło?
Nie.
O taki jak pan się tym trudni przedstawianiem wszystkich tych, to proszę już.
Panie prezesie, chciałbym, żeby pan zrobił rzetelne zestawienie odnośnie wykorzystania wody w poszczególnych sołectwach. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Ja przepraszam pana radnego, ale przedsiębiorstwo nie rozlicza poboru wody, w ogóle nie ma na tym żadnych danych. To musimy powiedzieć.
No to prosiłbym pana wójta. No.
Przepraszam bardzo.
A przepraszam, bo wy macie ujęcia na zakładzie. No.
Nie mam pojęcia, jakie jest oczekiwania mieszkańców.
Pan radny Buła, proszę. Mowa Nowa,
Panie wójcie, nie panie przewodniczący, komu to dziękować, czy panu wójtowi, czy ale chyba w szczególności to pani Krystynie, sekretarz, za sobotni ten wyjazd. Tu chyba sołtysi, co byli, to szkoda, że wszyscy nie pojechali. Był kongres sołtysów w Lublinie w Muzeum Wsi Lubelskiej. Byliśmy tam, było bardzo warto pojechać, posłuchać różne dyskusje. Także wielkie dzięki dla pani. Tu sołtysi, co byli, to mogą potwierdzić. A druga sprawa, panie Robercie, rodzina jak zbiera podatek, to oddaje wszystko. Także dzięki.
Proszę Państwa, informacja. Proszę bardzo, pani sekretarz.
Nie wiem, do czego pan zmierza.
No, ja wiem, do czego zmierzam, ty idziesz.
Dobra, już proszę nie dyskutować.
Ja myślę, że powinien pan z potargu pochodzić i zobaczyć, czy jaka jest sytuacja i jaka była wcześniej.
Dobra, nie myśl za dużo. Proszę bardzo, pani sekretarz ma głos. Dajcie ludzie spokój już wreszcie, powali trochę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, w swojej długoletniej karierze zawodowej nigdy nie kierowałam się wykonywaniem obowiązków pod splendor i pochwały. Zawsze pracowałam uczciwie, realizując te zadania, które zostały mi przypisane. Organizacją konwentu sołtysów, po raz pierwszy zresztą, zajął się Urząd Marszałkowski. W związku z tym wtedy, kiedy taka wpłynęła do nas jak gdyby oferta udziału, zapytałam pana wójta, czy mam to organizować i oczywiście zorganizowałam, traktując to jako obowiązek służbowy. Ci z państwa, którzy byli, wiedzą, czy warto było jechać, czy nie warto było jechać. Także jest to miłe, że pan mi podziękuje, ale tak jak zwykle robiłam to, co do mnie należy, oczywiście w uzgodnieniu ze swoim szefem, bo tak widzę sprawowanie czy wykonywanie swoich obowiązków.
Fajnie.
Szanowni Państwo, mała informacja, której winien jestem Państwu udzielić. Otóż wszyscy pracownicy Urzędu Gminy złożyli oświadczenia majątkowe w odpowiednim czasie. Tak samo przewodniczący Rady, wójt również i wszyscy radni. Wszystko jest zgodnie.
Żadnego postępowania nie było wszczęte.
Nie, wszystko jest zgodnie w porządku.
Porządek obrad dzisiejszej sesji uważam za wyczerpany. Dziękuję Państwu za udział, dziękuję Panu sołtysom za cierpliwość. Zamykam obrady.
Ja nie będę.